Dzień dobry Państwu, Jakub Bauman. Proszę Państwa, w krótkim filmie pokażę Państwu, jak na listę towarów w programie Enova wyjąć dwie cechy. Jedna z nich to będzie cecha z identyfikatorem Baselinkera, a druga określająca warunek konieczny synchronizacji właśnie z Baselinkerem. Klikam prawym klawiszem organizuj listę, pojawia mi się organizator listy. Tutaj na zakładce pola mogę odnaleźć właśnie pola, które mnie interesują, a te pola to tak naprawdę cechy, czyli features, i odnajduję sobie features i właściwe cechy w domyślnej konfiguracji to E R P T E-commerce I D, czyli to jest identyfikator z Baselinkera. Wyciągnąłem sobie to na listę, przeciągając po prostu, chwytam lewym przyciskiem myszy i przeciągam. I druga, drugie pole E R P T E-commerce Synchrvarcon, tak, i przeciągam sobie to yy, miejsce. Tak, teraz mogę sobie poprawić ten wygląd i zamknąć organizatora listy. Jeżeli chciałbym zapisać te pola, żeby mieć je na stałe, no to prawy przycisk myszy i zapamiętaj ustawienia tabeli. Ja tego robić nie będę. I teraz chciałbym sobie po tych polach odfiltrować, czyli znaleźć wszystkie rekordy, które mają wypełniony E R P I T E-commerce I D, czyli mają identyfikator Baselinkera, a mają niezaznaczoną synchronizację. Tak? Czyli kiedyś były synchronizowane, teraz nie są i być może omyłkowo nie są. Jak to zrobić? Otóż trzeba by wyświetlić dodatkowy wiersz filtrowania i można to zrobić, wykorzystując organizatora listy, i w tym organizatorze listy tutaj w ustawieniach mamy taką opcję wiersz filtrowania na górze listy pozwalający na filtrowanie danych, a możemy też to włączyć skrótem klawiszowym Shift Control F trzy i pojawia nam się dodatkowy pasek. I teraz to filtrowanie, które mnie interesuje, to wprowadzenie gwiazdki, tak, dla identyfikatora Baselinkera, tak, i wyświetlają mi się wszystkie towary, gdzie ten identyfikator jest wypełniony. No i teraz odznaczenie w polu właśnie warunku koniecznego. I teraz to, co mam na widoku, to lista towarów, które mnie interesują. Mogę sobie na przykład wyeksportować do Excela, tak, i po kolei sobie posprawdzać, co to jest, co się z tym dzieje i tak dalej, i tak dalej. Tu już według potrzeb. Dziękuję za uwagę.